Nienaruszone nic. <gasps> Gnat!
O kurwa.
Prawdziwy! O, jak widzimy święte obrazki. To! Znaczy wodę, wody na pewno nie, w sumie nie wiem. Ja pierdolę! Patrz to! Siemanko, z tej strony DawidekExplorator. Dziś znaleźliśmy właśnie taki urbex. Otworzyłem go, był zamknięty. Więc wbijamy. Czekaj, bo najpierw go otworzymy w sumie. O, no oścież. O kurwa, jeszcze u góry, dobra. Aha. Dobra. Idealne wyposażenie. Dobra, ale muszę zostawić tu. Muszę zostawić tutaj ten plecak, nie ma chuja.
Ej mordo, tam jest sznurek.
Wiem, widzę. I trzeba ten jeszcze szurek. Ja pierdolę, jeszcze jestem na tak kurwa widoku, że to jest chuj. O, czekaj. Się nie wiem, czy ktoś pułapkę nie zrobił, wiesz? Ale ja się nie dam na pułapki. Widać mnie? O kurwa. Jak już wchodzę, to już wchodzę. Czekaj. Otworzę też ten górny. Kurwa, ten nie chce ruszyć. Dobra, chuj. Ech, czekaj. Ja nie wiem, czy to nie jest jakaś zasadzka, wiesz? Bo to jest tak dziwnie, wiesz? A ty się tu odbijasz w ogóle. Nie wiem, gdzie to jest chycone. A nie, to jest chyba tak chycone, wiesz? Nienaruszone nic. Wbijasz? Dobra. Co? Nie, musisz pod jednym. I przymknij za sobą, jak już wbijasz. O, patrz to. No chłopie. Patrz to. Dobra, i przymknij za sobą okno. Patrz, nawet podpaski, kurwa, są. <laughs> I przypnij wszystkie okna za sobą. Dobra. Dobra. Patrz. O M G. Wiesz co?
O.
Dobra. Bo ty masz autobus zera.
To na szybko.
Aha. Masz szybko. Znaczy widać, że to jest urbex. Bo nikt chyba tak chłopie nie ma porozrzucanych chłopie rzeczy po domu.
Patrzcie to. Nowe okularki. Znaczy, to po prostu jest tak po prostu zawieszone, wiesz? Nic tam nie ma. Już tam nie ma po prostu. Chodź sprawdzimy, czy jest prąd. W takim miejscu może być prąd, wiesz? Jak będziesz prądem, to mnie aż pojedzie. Ale troszeczkę wątpię. Znaczy wiesz, urbex to nie wandalizm, ja nie kradnę. Wiesz co chodzi. Tu bym się trochę wahał o bardziej alarm.
Nie no.
No raczej nie, no. Ja bym tu nie świecił. Właśnie tędy próbowałem się wbić. Światło próbować? Znaczy próbować. No nie. Ja tak spodziewałem się. Wiesz, dlatego to jest urbex. Jak chyba mam słabą lampę, bo... O, teraz mocniejsza. Ach, dobra, to zaczynam urbex. Jakby tu jesteśmy chwilę, bo ja też y, nie wiem co, jak, gdzie, jak, bo byliśmy... Długo to otwierałem mega. Widzowie. Story. Co?
Góra jest.
Góra? Pierdolisz.
No.
Stary, zacznijmy od tego, że pożycz mi teraz swój telefon. Na kilka sekund, na foty. Bo to, co właśnie znaleźliśmy, to jest istny cud. Dobra, odblokuj, wejdź na ten.
No okej.
Czyli wiesz co, dobra. Mm, urbex jest... <gasps> Gnat!
O kurwa.
Prawdziwy! Nie! Nie, nawet na spust. To jest prawdziwy gnat. Ja dupcę. <laughs> Nagrywaj to. Jak tu są kulki. Jak to się otwiera?
Czekaj, czekaj.
Gdzieś tutaj, o jest. Nie, to, o kurwa, bo to odblokowałem tu. To jest na kulki. Dobra, na kulki. Ale się... Kurwa, ale... Seba. Ale kurwa gnata to się nie spodziewałem. Kulki mamy. Znaczy ja bym tu szyb-, szybko może, wiesz co, bo... Znaczy tego gnata to ja się kurwa zesrałem.
No ja też.
Przez, przez chwilę myślałem, że to jest prawdziwe, ale wiesz co, bo ciężkość, nie? To są te, wiesz, które. Ale urbex, ej, ale nie, no urbex, chłopie, wyposażenie, a widać, patrz, patrz, widać, że tutaj gdzieś musi być prąd jakoś. O, jak widzimy święte obrazki. Nagrywa się? Sprawdź. No dobra. Jezu, jak to wygląda z tym bez supekowca. Tu musisz parę fotek zrobić, bo ja tego nie zostawię. A, no widać, że to jest opuszczone niestety. Nie. No szkoda mi miejsca. Ale cóż.
I tak tu pewnie przyszłeś sobie.
No, żeby pewnie nagrać, ale wiesz, na razie bym tu włączył i tak się skradał. Albo włączył, patrz, tu jest laska nawet, widzisz? Yy, widać, że tu jakiś starszy pan.
O ja pier... No, powiem ci, urbex to niezły, nie? Ale nie no, ja pierdzielę, ale może wstanę, no, znaczy i tak już byłem na widoku, więc jakoś... Co to jest? No właśnie widzę. Rękawiczki. No widać, że, że to jest jakoś niedawno opuszczone. Yy, chyba z dwa tysiące osiemnastego, tak jestem w stanie po... O, pajęczyna, dobra, wziąłem ją już. Jestem w stanie powiedzieć, że z dwa tysiące osiemnastego? osiemnastego? siedemnastego? No znaczy, widać, że wyposażenie jest duże, więc... Znaczy widzę, że raczej tu się nikt nie wkradł, wiesz? Tam też jest, tam też zaraz pójdziemy, chociaż teraz. Odkurzacz! Monitor! Co jest? O, żeż ty. E, perełkę znaleźliśmy jak cholera, nie? Właśnie lubię takich jedno z perełek właśnie. I to ten... Znaczy wiesz, lokalizacji widzowie nie będziemy podawać. O kurwa, a to jest kibel. Co? No wiem, jak nowka. Znaczy popatrz, no tu, tu raczej widać, że nikt nie korzysta z tego domu. I tu widać po pajęczynach. Widać, że to stoi. Zaraz pokaż mi jeszcze drugi... Ten. E, tu włączę. Znaczy widzę, że to jest od drugiej strony otwarte, nie? Znaczy może ktoś już wkradł się, wiesz? Tu. Znaczy my się nie wkradliśmy, tylko weszliśmy, ale wiesz co? Może ktoś już kiedyś, o kurde, wkradł się. Tu.
Garnki.
No.
Pierdolę.
No, patrz to! Znaczy wodę, wodę na pewno nie, w sumie nie wiem. Ej. Ja pierdolę! Widziałeś to? Woda. Dobra, patrz. Patrz to! O, o żeż chuj. Dlatego nowe te. To się chyba nie sprzeda, wiesz? Nie, nie świeć po oknach. O chuj. Ja pier... Gdzie jest to drugie piętro? O, bo też to leje. O chuj. Patrz to! Bo nikt, bo nikt, bo dawno wiesz co. Czekaj. E, to nie z tego kranu, tylko że wiesz, że, że trochę spłynęło, wiesz o co chodzi. Jak się dużo nie używa, tak jest. I O M G, a ciekawe, zostawię na polu, nie? Kurwa. Gdzie jest to drugie? O chłopie, patrz to. Tu. Tu, dobra. Idziemy na drugie. Tu jest strych. E, jak myślisz, spodziewałeś się tego wyposażenia? Ja pierdolę. Jak ja widzę, co tu jest. No patrz to.
<clears throat> Taką perełkę to jeszcze chyba nie znalazłem. Zacznijmy od tego. Nowe, nie nowe, no nie nowe, ale zabawki. Znaczy, oczywiście my zamkniemy ten urbex, tylko zrobimy z jeszcze z jednym kolegą i zamykamy ten urbex. Nie mamy prawa nigdzie dawać tego urbexu. E, ponieważ urbex ma mega duże wyposażenie, jak widzicie. Ojoj, ale chuj z tym, patrz to. Co? Jo. Tu mamy do jakiegoś Game Boya. Też jakoś za długo tu nie chcę być, wiesz o co chodzi, nie? Co? No chłopie. Tu wiem, że wiem, że się trochę zastanawiam nad wyposażeniem. Ja wiem, ja wiem, ale patrz, łyżwy, które jeszcze by działały. O, M G. No jakoś też nie będę się długo. Co? Działa jeszcze. Bateria ma do, dobre. Wyłącz. Gdybym. O kurwa. Chuj z tym. Patrz to. Cały? O, cały! Cały! Cały stary telewizor. Cały. Patrz to. Czekaj, bo to jeszcze jakieś chłopie tabletki. Nienaruszone jeszcze. Nie wierzę w to. Czekaj, może wyłączę, bo aż mnie chłopie coś szczeli. O.
To jest oznaka, że to jest niedawno opuszczone.
No. Znaczy, albo po prostu to jest opuszczone pod względem y, takim, że po prostu ma właściciela, bo nie wiemy, czy ma to właściciela. Ma właściciela, ale znaczy nie uczęszcza tutaj, tylko może coś tam sprawdzić, czy nikt się nie wkradł i nie ukrada jego rzeczy. Znam takich ludzi, więc jak to jest takie wyposażenie, to może nie grzeb mu, wiesz? E, nie wychylaj się aż tak. Bardziej zastanawia mnie to, bo to jest rurka normalnie do chyba od... Nie. Działa, sto procent. A, nie działa. Dobra, ja bym stąd już wychodził, nie? Wiem. O kurwa. Dobra, czekaj, bo to trzeba jeszcze parę fot zrobić, co ty na to? To będzie coś z wojskowym, wiesz, bo tutaj patrz. To jest coś z wojskowym, patrz. Dom wojskowego, nie ma chuja, patrz to. To jest coś z wojskowym. Tu może spał, dobra. Ale zawijamy. Aha, aha, aha. Widzisz, to jest wojskowym, mówię ci. To jest wojskowym. Nie wiem, co z Kacperkiem. Żelazko też w miarę. Co? No, ale stary, tu było warto akurat przyjść, co nie? No, no to widzowie, my będziemy zaraz kończyć, my jeszcze tu zostaniemy na paru fotach, bo na pewno wam nie zostawię to bez fot. To by było na tyle, siemano.